Dzisiaj chciałem Wam przedstawić narzędzie, które jest dosyć potrzebne przy podcinaniu koron drzew na wysokości. Jest to sekator teleskopowy, dwuręczny, nożycowy firmy Fiskars, model L80. Co ważne jest w tego typie sekatora? Ważne są trzy funkcje. Jedna, że rączka może być zwijana <clears throat> do pozycji wyjściowej, a maksymalnie 80 cm długość ramienia tnącego. To jest jedna rzecz. Więc pomaga przy niedostępnych odrostach gałęzi. Druga rzecz, że jest to sekator nożycowy, a nie młoteczkowy. <clears throat> Młoteczkowe się różnią tym, że tutaj w aparacie tnącym mają jeszcze taki młoteczek. Kiedyś Wam przedstawię sekator młoteczkowy, ale co mają młoteczkowe? Jest tu opcja taka, że te młoteczki są, często się wyrabiają i trzeba je wymieniać. Bo jeżeli pęknie młoteczek, to tnący aparat, ten mechanizm tnący po prostu nie będzie ciął, jeżeli ten młoteczek tutaj wypadnie. Trzecia sprawa to jest to, że te sekatory są wykonane z hartowanej stali. Są dość wytrzymałe na różne, można powiedzieć, cięższe gałęzie, grubsze. No i też plus jest taki, że są lekkie po prostu w noszeniu. Jeżeli na przykład jesteśmy na koronie drzewa, chcemy coś podciąć, to raczej są to sekatory, które nie sprawią nam wagowo jakichś problemów. Nie? Ważna sprawa w tych sekatorach jest taka, co często się w sekatorach trafia, że odkręca się ta śruba, która dociąga te dwie części nożyc. Tutaj można powiedzieć, ten sekator już 3 lata u mnie służy i ta śruba w ogóle się nie odkręciła. I chyba raczej się nie odkręci, bo widać, że jest dosyć solidna nakrętka z uszczelką zastosowana. Oprócz tego mogę Wam jeszcze powiedzieć tutaj, że rączki, jako rączki z tego sekatora, można powiedzieć, że są bardzo wytrzymałe, nie zdzierają się, co umożliwia dobre trzymanie tego sekatora. Dziękuję, pozdrawiam.